Szanowni Państwo, zapraszamy na specjalne wydanie Wiadomości UKE. Opowiemy dziś o problemach, jakie mogą spotkać osoby zawierające umowy telekomunikacyjne. Ofiarą perfidnych naciągaczy padła kolejna starsza osoba. Zapraszamy na materiał Anny Sawickiej.
Pani Krystyna Ołdak z Bydgoszczy to kolejna ofiara nieuczciwych handlowców, wykorzystujących ufność i niewiedzę abonentów. Oszuści z roku na rok stają się coraz bardziej przebiegli i wymyślają nowe sztuczki. Zaraz spotkam się z panią Krystyną, aby porozmawiać o tym, jak doszło do tego oszustwa. Pani Krystyno, co tak naprawdę się wydarzyło?
Zadzwonił telefon. Po drugiej stronie był przemiły młody człowiek. Podał się za przedstawiciela firmy, z którą mam już podpisaną umowę na telefon.
Wzbudził pani zaufanie?
Tak. Głos miał podobny do mojego wnuczka. Był bardzo miły, bardzo przekonujący. Mówił, jak ważne jest teraz oszczędzanie. Ciężko mu było przerwać. Tyle informacji naraz. Nie wszystko zrozumiałam. Nie przyszłoby mi do głowy, że to oszust.
Co pani zaoferował?
Od lat mam ten sam abonament. Ten młody człowiek zaoferował mi lepszą ofertę. Dużo tańszą. Kto by się nie zgodził, żeby mniej płacić?
Pani Krystyno, do umowy musiała pani podać swoje dane. Czy zrobiła pani to przez telefon?
Tak. Podałam PESEL, numer dowodu i wszystko, o co prosił.
To nie wzbudziło pani podejrzeń?
Nie. Czasem się zdarza, że ktoś dzwoni, żeby potwierdzić dane klienta. Trzeba to zrobić, żeby skorzystać z promocji. Poza tym wszystko działo się tak szybko. Musiałam od razu zdecydować.
Czyli zgodziła się pani na abonament, podała pani dane. Co wydarzyło się później?
Przyjechał kurier, dał mi plik dokumentów, pisanych drobnym druczkiem. Nie miałam możliwości przeczytania. Powiedział, że się śpieszy i nie ma czasu czekać. Nie zdążyłam założyć okularów, a on tylko pokazał, gdzie mam podpisać.
Nie przeczytała pani tych dokumentów.
A skąd? Kurier powiedział, że on jest tu tylko od doręczania. Pytania kierować do firmy. Musi jechać do innych, którzy czekają na umowę.
I co się okazało? Było tak, jak zapewniał przedstawiciel przez telefon?
Okazało się, że to zwykłe oszustwo. To nie była moja firma. Podpisałam umowę z zupełnie innym operatorem. Miałam dostać nowy telefon, mieć taniej. Okłamał mnie.
A ja dałam się nabrać. Na szczęście zadzwoniłam do wnuczka i pomógł mi odkręcić tą sprawę.
To warto podkreślić. Udało się pani rozwiązać tę umowę, ponieważ nie minęło ustawowe 14 dni.
Gdybym nie zdążyła w 14 dni, musiałabym zapłacić ponad 700 zł kary za rozwiązanie umowy.
To duża kwota. Na szczęście wszystko skończyło się dla pani pomyślnie.
To szczęście w nieszczęściu. Nie wiem, jakbym to spłaciła z mojej niskiej emerytury.
Historia pani Krystyny zakończyła się pomyślnie, jednak finał często jest inny. Pamiętajmy o czujności i nie dajmy się zwieść atrakcyjnym ofertom. Jeżeli zmieniamy operatora, róbmy to świadomie. Wybierajmy oferty najbardziej odpowiadające naszym potrzebom.
W studiu jest z nami ekspert Urzędu Komunikacji Elektronicznej, pan Paweł Domagała.
Dzień dobry.
Panie Pawle, czy historie takie jak ta często się zdarzają?
Niestety tak. Jest to podręcznikowy przykład naciągania abonentów na niechcianą zmianę operatora. Na szczęście pani Krystyna zajrzała do umowy i w porę zorientowała się, że zawarła ją z inną firmą niż jej sugerowano. Odstąpiła od umowy w ciągu ustawowych 14 dni, dzięki czemu nie poniosła niepotrzebnych kosztów, no i zaoszczędziła sobie dodatkowego stresu.
Na co w takim razie powinniśmy zwracać uwagę, żeby nie dać się oszukać?
Zmiana operatora to nic złego. Każdy z nas może wybrać dla siebie lepszą ofertę. Musimy jednak robić to świadomie. Kiedy zadzwoni sprzedawca z atrakcyjną ofertą, który przedstawia się jako dotychczasowy operator, trzeba być czujnym. Tym bardziej, jeśli prosi o nasze dane, nazwisko, adres. Nasz operator już je ma. A przede wszystkim musimy sprawdzić, czy przywiezione przez kuriera dokumenty dotyczą na pewno tego operatora, z którym chcemy podpisać umowę.
Co od takiego kuriera powinniśmy otrzymać?
Jeśli cokolwiek podpiszemy, trzeba dopilnować, aby kurier zostawił nam kopię umowy wraz z regulaminem i cennikiem. To jego obowiązek.
Czyli nie można dać się zwieść pośpiechowi kuriera.
Absolutnie nie. Mamy pełne prawo do tego, aby na spokojnie przeczytać dokumenty, które podpisujemy. Kurier powinien cierpliwie zaczekać. Należy pamiętać, że złożenie podpisu na umowie oznacza akceptację warunków. Niezależnie, czy ją przeczytaliśmy, czy nie. Zawsze żądajmy kopii umowy. Nie dajmy się zwieść zapewnieniom, że zostanie przesłana później pocztą.
Prawo jednak przewiduje możliwość odstąpienia od takiej umowy.
Tak. W sytuacji, jeśli zawieramy umowę poza lokalem przedsiębiorcy, tak jak w przypadku pani Krystyny w jej domu, mamy na to 14 dni. Jeśli już w pośpiechu podpiszemy umowę, to nie odkładajmy jej do szuflady, tylko spokojnie przeczytajmy. Sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Mamy 14 dni na podjęcie świadomej decyzji, czy chcemy zmienić operatora i czy oferta nam odpowiada.
Gdzie w takim razie możemy szukać pomocy?
Bardzo dobrymi doradcami będą nasze dorosłe dzieci i wnuki.
Pomocy można szukać również u ekspertów w Urzędzie Komunikacji Elektronicznej. Jeśli rozwiązaliśmy umowę po upływie 14 dni i zostaliśmy obciążeni karą, możemy zwrócić się do UKE o pomoc w polubownym rozwiązaniu sporu.
Bardzo dziękuję za wizytę i cenne wskazówki. Szanowni Państwo, niech historia pani Krystyny posłuży jako przestroga przed nieuczciwymi przedstawicielami handlowymi. Bądźmy ostrożni i nie dajmy się oszukać. Zawsze dokładnie czytajmy dokumenty, które zamierzamy podpisać i sprawdzajmy, z kim zawieramy umowę. To było specjalne wydanie Wiadomości UKE. Aleksandra Kostka, dziękuję za uwagę.